Cześć, zapraszam Was na kolejny filmik z jazdy po Warszawie. Dzisiaj taką jazdę zaprezentuję bardziej dynamiczną i zobaczymy, jakie spalanie mi się tutaj pokaże. Oczywiście kasuję, będziemy jechać od zera. Będę jechał z, można powiedzieć, z Bemowa w okolice pomnika lotnika. Pokażę Wam, co pokazuje nawigacja. Coś mi się tu obróciło. Tak zrobimy, dobra. Będę jechał do pomnika lotnika. Trasa pokazuje dwadzieścia minut. No właśnie, może zrobimy to inaczej trochę. Co tu trzeba zrobić? No, pomnik lotnika. Chciałbym, żeby mi pokazał teraz. O, żebyście zobaczyli, że pokazuje mi, żeby jechać Dźwigową, popularną do Jerozolimskich, no i tam koło zachodniej do, do pomnika lotnika. I pokazuje, że co? Że o dziewiątej czterdzieści cztery jest godzina dziewiąta dwadzieścia cztery, o dziewiątej czterdzieści cztery powinienem być na miejscu. No i zobaczymy, czy da radę szybciej, czy da radę później. <clears throat> No właśnie, może jeszcze o tym, o tej jeździe samej, bo chciałem właśnie Wam pokazać w związku z tymi licznymi zarzutami, dosyć, wydaje mi się, nie wiem, dziwnymi, szczególnie dotyczących filmu, gdzie sobie jadę, gdzie mówię, że jestem skoncentrowany jak najniż-, na jak najniższym spalaniu i dlatego to spalanie mi w jednym z filmów wyszło trzy przecinek osiem. Nikomu tam nie próbuję imputować, że jadę jakoś szybko, dynamicznie, agresywnie. No a tutaj pojadę sobie bardziej, bardziej dynamicznie, może nie na jakoś tam złamanie karku, ale no sami możecie ocenić, czy jest to jakaś jazda zamulająca, czy myślę, że no każdy może przyjąć, będzie mógł przyjąć, że co najmniej normalna. Pewnie niektórzy przyjmą, że dynamiczna. No i zobaczymy, jak to spalanie przy takiej jeździe będzie wyglądało. Pokażę Wam, na pewno będzie dużo okazji, bo zawsze jest dużo okazji do tego. Pokażę Wam dużo okazji, pokażę Wam dużo sytuacji, które powodują właśnie, że ten ruch jest mało płynny, że ten, że kierowców, którzy najbardziej te korki generują, <clears throat> kierowców, którzy powodują, że No właśnie, że ten ruch jest, gęstnieje zamiast się rozluźniać i skąd te korki się biorą. Bo mówię, wielu z Was, mam wrażenie, utożsamia jazdę dynamiczną z jak najbardziej dynamicznym ruszeniem spod świateł, jak z najostrzejszym hamowaniem przed światłami, przed czerwonym światłem. No to nie o to chodzi. Jak widzę teraz, że przede mną jest czerwone światło za dwieście metrów, no to nie wiem, po co miałbym się tutaj rozpędzać do jakichś prędkości nie wiadomo jakich. Eee, tak naprawdę w dynamicznej jeździe chodzi o to, żeby wybierać pas, na którym jest jak najmniej samochodów, czego wielu kierowców nie robi, bo <laughs> wielu kierowców trzyma się lewego pasa, jakby byli do niego przyklejeni albo jakby mieli dostać mandat za jazdę prawym pasem. A bardzo często prawy pas jest najluźniejszy i najszybszy. Yy, więc w ogóle sobie właśnie, jak myślałem o tym, to, to chciałem wam powiedzieć, że mm, dwie najważniejsze rzeczy, które powinniście sobie poćwiczyć, na które powinniście zwrócić uwagę, żeby ta wasza jazda była dynamiczna i żebyście się mogli sprawnie prze- przemieszczać po mieście i yy, w miarę szybko docierać do swojego miejsca docelowego. No to pierwsza sprawa, to jeśli tylko jest do tego okazja, zawsze przejeżdżajcie na zielonym świetle. Przejeżdżamy na, na zielonym świetle zawsze, kiedy się da. Pierwsza rzecz. Druga, e, widzę, bo jeszcze dodam, może ktoś we wcześniejszych filmach nie usłyszał, zrobiłem po Warszawie na pewno grubo ponad pół miliona kilometrów. Zrobiłem generalnie samochodem na pewno grubo ponad milion kilometrów. No więc mam tam jakieś swoje obserwacje. A tu jest pas do skrętu w lewo, to żeby tutaj też przepisów jakoś bardzo nie, nie naginać. Czy nie... No tutaj to sobie możemy przejechać ten kawałek. A, mieliśmy skręcić, sorry. <laughs> Bo nie patrzę na nawigację, a przecież nawigacja prowadziła przez Dźwigową, dobra. Myślałem, że będziemy jechać prosto, a mamy jechać przez Dźwigową, więc jedziemy przez Dźwigową. Tak jak nawigacja twierdzi, że będzie najszybciej. E, więc tak, zgubiłem wątek z tą... Z, a, no mówię, mam swoje obserwacje na temat e, różnych zachowań kierowców na drodze. Jak mi się śpieszy, to prawie że każdy mnie irytuje. <laughs> E, więc e, widzę, że bardzo, bardzo, bardzo wielu kierowców, nawet właśnie takich, którym na pewno się wydaje, że są super szybcy i szybko jeżdżą i są nie wiadomo co kubicami, bo jadą, nie wiem, na ograniczeniu do pięćdziesięciu, sto dwadzieścia lewym pasem po, przez środek miasta, to widzę, że bardzo wielu takich też kierowców ma problem ze zmianą pasa. Nie wiem, boi się, ma, ma jakąś obawę przed zmianą pasa, nie zmienia tego pasa, kiedy aż się o, o to prosi. Myślę, że to jest rzecz, na którą, nad którą bardzo warto pracować.
Żeby ta zmiana pasa u Was była jak najpłynniejsza, jak najsprawniejsza i jak najbezpieczniejsza. To można wyćwiczyć po prostu. Też w jednym z poprzednich filmików mówiłem, żebyście jak najczęściej patrzyli w lusterka wsteczne. To, co się dzieje przed Wami, i tak doskonale widzicie. To, co się dzieje za Wami, myślę, że co najmniej z dziewięćdziesiąt procent kierowców zbyt rzadko patrzy w lusterka wsteczne. Ja to robię bardzo, bardzo często, praktycznie non-stop patrzę, szczególnie jak jadę drogą, na której są dwa albo trzy pasy ruchu. Bardzo często patrzę praktycznie non-stop w lusterka wsteczne, żeby wiedzieć, kto jedzie za mną, kto jedzie za mną na moim pasie, kto jedzie za mną na pasie obok, kto jedzie za mną nawet na dwa pasy obok. I to sprawia, że właśnie później, kiedy muszę na przykład zmienić pas, to nie zastanawiam się, nie patrzę w lusterko, nie patrzę, czy czasem ktoś mi tam skądś nie wyjedzie, czy jedzie szybko, czy jedzie wolno, czy ten tutaj zaraz coś nie zrobi, bo ja to po prostu wiem wcześniej. Zanim chcę zmienić pas, to już wiem, że mogę to zrobić. <clears throat> Także naprawdę warto wyrobić w sobie taki nawyk, to, to przyniesie wam bardzo dużo pozytywów w waszej jeździe. Będziecie bezpiecznie się poruszać, będziecie sprawniej i szybciej się poruszać i będziecie po prostu bardziej zrelaksowani, tak? No bo jak każda zmiana pasa ma, czy jakikolwiek w ogóle manewr ma u was powodować jakiś stres, <laughs> no to, to ta jazda staje się po prostu męcząca. Więc pamiętajcie, poćwiczcie nad zmianą pasa i poćwiczcie i to zielone światło. Zwracajcie uwagę na zielone światło, bo tego to też nie mogę pojąć. Są kierowcy, którzy przyspieszają przed czerwonym światłem. <laughs> To naprawdę jest nagminne. Nie mogę tego pojąć. Po prostu nie mogę tego pojąć. A są kierowcy z drugiej strony, którzy wręcz zwalniają przed tym zielonym światłem. Tego chyba jeszcze bardziej nie mogę pojąć. Bo czerwone światło, okej, często może powoduje, że po prostu będziecie minutę później sobie ruszycie, ale często też powoduje, że jak stajecie na czerwonym świetle, to po prostu z dróg podporządkowanych wyjeżdża kilkadziesiąt innych aut i macie przed sobą kilkadziesiąt dodatkowych aut, których byście nie mieli, gdybyście na tym zielonym świetle przejechali. Także no, warto też zwrócić na to uwagę.
Co pokazuje nawigacja? Że będę dziewiąta czterdzieści trzy, czyli już minutkę. No na dystansie, gdzie pokazywało, że dojazd będzie, zajmie dwadzieścia jeden minut, to, to nawet ta minuta czy dwie to jest sporo. To jest spora oszczędność czasu. Tym bardziej, że jak widzieliście, jest godzina, no teraz już dziewiąta trzydzieści, czyli jeszcze mamy takie ostatnią fazę jakichś tam korków i zwiększonego ruchu. No i co, przy okazji jeszcze przypomnę ostatni raz o konkursie. Jeszcze możecie się zgłaszać, ale to już są naprawdę ostatnie chwile, bo już następny filmik możesz, no w tym tygodniu pewnie nie, ale w przyszłym tygodniu w następnym filmiku zrobię już losowanie. W tej chwili zgłosiło się chyba siedem osób, także szanse są całkiem spore dla którejś z tych osób. W przyszłym tygodniu zrobię losowanie. Powiem Wam jeszcze też przy okazji, że dosyć, już nie wiem, ze dwa tygodnie temu chyba ostatni film taki dłuższy wrzucałem, albo i więcej. No ale po pierwsze w międzyczasie byłem chory, a teraz znowu coś, nie wiem, może słychać, mam nosowy zakatarzony trochę głos. Yy, więc byłem chory, a po drugie nagrałem w międzyczasie trzy albo cztery filmy. Jeden chciałem nagrać z tym, z tym soundtrackiem, z playlistą, ale się okazało, że no nie bardzo da się to zrobić ze względu oczywiście na prawa autorskie. Myślałem, że da się to jakoś tam obejść, ale chyba się nie da. Jeszcze próbuję coś tam wykombinować. Eee, I oprócz tego nagrałem dwa filmy właśnie jak jeżdżę po Warszawie i z, też z taką dynamiczniejszą jazdą. Eee, I wyszło mi tam spalanie tam z pięć litrów, pięć przecinek dwa chyba na obu. Albo pięć przecinek trzy na jednym pięć przecinek trzy, na drugim pięć przecinek dwa. No ale raz mi się telefon wyłączył, bo był, wyskoczyła informacja, że jest zbyt nagrzany telefon i nie można dalej nagrywać. A za drugim razem po prostu jak ściągałem telefon z uchwytu, żeby wam pokazać to spalanie na komputerze, no to mi się też film wyłączył, coś musiałem tam nacisnąć przez przypadek, więc nie mogłem tych filmów opublikować. Ale nawiązując do tego jeszcze chciałem powiedzieć, że jeszcze wrócić do tego, że właśnie ze wszystkich kierowców tej nowej Sienny, z którymi rozmawiałem przed jej zakupem, a rozmawiałem z, myślę, że przynajmniej z kilkunastoma, to każdy twierdził, no, że poniżej sześciu litrów się tym samochodem nie zjedzie, no. Że jak sześć litrów, sześć i pół tak naprawdę, no. Prawie każdy mówił, że sześć i pół to jest taki wynik, który, e, z którego powinienem być bardzo zadowolony. No i w związku z tym faktycznie tak się nastawiłem, nie? Że jak uda mi się do sześciu zejść, to będę naprawdę zadowolony.
A no muszę wam powiedzieć, że już po tej Warszawie trochę pojeździłem, już parę tysięcy kilometrów tym samochodem zrobiłem i no powiem tak, jeszcze mi się nie zdarzyło sześciu litrów spalić. W sensie zawsze to jest mniej. Często jest to mniej niż pięć litrów. Także o, tutaj macie świetną, świetny przykład pustego prawego pasa. Skrajny prawy to jest buspas, nie może nim, nim jechać oczywiście. A tutaj lewy zatkany, ten obok, skrajny lewy, ten obok nas lewy też zatkany. A my sobie jedziemy pustym pasem. Widzicie to? Zobaczcie, ile samochodów wymijam. Ile już wyminąłem i wymijam kolejne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. I oczywiście, tak jak wam mówię, praktycznie zawsze jest okazja do zmiany pasa. Naprawdę nie bójcie się tej zmiany pasa, bo to nie jest nic strasznego, to nie jest nic trudnego, kwestia tylko właśnie wprawy i poćwiczenia. Praktycznie przy tak gęstym ruchu, no nigdy nie jest tak, że sobie wszyscy jadą na zderzaku, tak? Ten tutaj, zobaczcie, po prawej jedzie jakiś tam transporter nowy i przed nim e, Auris. No teraz już też nie jadą blisko siebie, ale jechali bardzo blisko. Ta Audica przed nami jedzie bardzo blisko za busikiem, który jedzie przed nią. Ale generalnie jest bardzo duże są przestrzenie między samochodami. Często kierowcy zostawiają duże przestrzenie i dobrze, sam tak robię, jak widzicie. Nie jadę tuż za tą Audicą. Bo to nie o to chodzi. Musicie być wtedy non-stop skoncentrowani. Tak samo jak z tą zmianą pasa. Nie wiecie, co się wokół was dzieje, to się zastanawiacie, czy na pewno ten pas możecie zmienić, czy nie możecie zmienić, czy coś wam tam nie wyskoczy, czy coś tam jedzie na tym prawym pasie, czy nie jedzie. Naprawdę wystarczy po prostu sobie obserwować na bieżąco, co się dzieje wokół was i za wami. I jazda samochodem to jest, ja to w ogóle porównuję sobie sam dla siebie często do takiego, wiecie, baletu. <clears throat> No i zobaczcie, jak sobie pięknie. Widzieliście, jaki tam był korek nad torami na Jerozolimskich? A chyba poniżej sześćdziesięciu na godzinę jeszcze nie zwolniłem. Płynność jazdy, tak? Najistotniejsza. To, że się rozpędzicie jak... Jest właśnie wielu kierowców, którzy teraz jadę sobie tam siedemdziesiąt, jakbym się teraz rozpędził, ktoś by się teraz rozpędził do stówy i z piskiem opon hamował przed tym gościem, co przed nami jedzie. Po co? On i tak zaraz będzie musiał zwolnić, bo tu jest też jakieś są roboty przy zachodniej. Yy, naprawdę nie jest to potrzebne. Potrzebne było tam, jak sobie zjechałem na prawy pas i sobie pustym pasem jechałem. Są trzy pasy, a wszyscy jadą dwoma. Nie mogę tego pojąć. Nawigacja nam pokazuje dziewiątą czterdzieści dwa, czyli mamy już wczykniętą kolejną minutkę.
Teraz też jest czerwone światło do skrętu w prawo, więc nie będziemy tam się rozwijać za bardzo. Ja mówię, okej, na pewno się ktoś zdarzy, że powie, co to za jazda przymulająca, no w porządku. Myślę, że każdy zdrowo, rozsądkowo myślący człowiek przyzna, że ta jazda jest co najmniej, nazwijmy to, normalna. Tak? Nie wiem w sumie, czy mnie ktokolwiek wyprzedził, nie, nie, nie wiem, nie zwróciłem uwagi. Chyba mnie nikt nie wyprzedził w ogóle na tym, na tej trasie, na której teraz jadę. A ile samochodów ja wyprzedziłem, no to widzieliście. Nie kilka, nie kilkanaście, tylko kilkadziesiąt. Wykorzystując te możliwości, które daje mi po prostu sytuacja na drodze. Patrzycie, co się dzieje za wami, patrzycie, co się dzieje przed wami, którym pasem najlepiej jechać, który jest najmniej oblegany. Tu jest też fajna sztuczka, tu jest podobnie jak na Jerozolimskich, jak przejedziemy przez następne światła, tu jest akurat buspas, to tu nie wjeżdżamy, tak? Ale za tymi pasami buspas jest na skrajnym prawym pasie, a drugi od prawej jest normalny pas dla zwykłych samochodów. I tu jest dokładnie taka sama sytuacja. Prawie wszyscy jadą tym pasem, na którym stoję i tym po lewej, a praktycznie nikt nigdy nie jedzie właśnie taksówki albo autobusy tym pasem po prawej. Pamiętajcie, zielone światło, póki jest, ważne, żeby na nim przejechać. I zobaczcie. Chociaż nie, przepraszam, to jest inaczej. To jest buspas, ale skrajny prawy pas jest normalnym pasem do jazdy na wprost. Jedziemy sobie tutaj. Kończy się buspas po lewej stronie, jest normalnym pasem, możemy sobie na niego wrócić, a nawet nie musimy wracać, bo ten jest też do jazdy prosto. Czyli zobaczcie, ile samochodów stoi na skrajnym lewym pasie, na drugim od lewej, na tym po lewej ode mnie. I jeden gościu stoi przede mną, który skręca w prawo, jest duża szansa, że na strzałce sobie przejedzie i będę pierwszy na światłach. Zareklamuję jeszcze w międzyczasie, nie wiem, czy ktokolwiek widział, wrzuciłem jednego shorta z jagodzianką, taką najlepszą chyba, jaką w życiu jadłem. Jak byłem na urlopie w, w sierpniu w Żywcu, to znalazłem taką cukiernię, jestem fanem jagodzianek i znalazłem taką cukiernię, gdzie była po prostu fenomenalna jagodzianka, po prostu z jakąś niewyobrażalną ilością jagód, tak wypełniona jagodami, że nie wiem w ogóle, jak oni to robią. Powinny tam się dziury robić w tej jagodziance. Wypełniona po brzegi. Jak kręciłem filmik, to jadłem ją na drugi dzień. I na drugi dzień jeszcze była przepyszna. Testowałem sobie jakieś jagodzianki w Warszawie wcześniej.
I słuchajcie, no nie jadłem w Warszawie tak dobrej jagodzianki, ja jadłem takie, te, że tak powiem, z górnej półki, nie? Na przykład na Granicznej jest jagodzianka bardzo dobra, ale przede wszystkim dlatego, że jest zazwyczaj ciepła. I rzeczywiście ta jagodzianka tam jest pyszna. No tylko, że raz, że kosztuje tam chyba, nie wiem, z dwadzieścia złotych, nie pamiętam, bo dawno tam nie byłem, ale tam około dwadzieścia złotych chyba. A ta jagodzianka w Żywcu, słuchajcie, wiecie ile kosztowała? dziewięć złotych. Miała przeogromną ilość kruszonki na sobie. E, miała właśnie mnóstwo jagód i to nie był jakiś tam dżem, tylko normalnie jagody, które jak ta jagodzianka była świeżutka, to one po prostu wypadały, kuleczki jagód z niej ze środka. No, coś fenomenalnego. Słodziutka, pyszna. Jak ktoś będzie w Beskidach, to polecam się wybrać. Tam na tym już nie pamiętam, jak się ta cukiernia nazywała, na tym szorcie możecie sobie sprawdzić. No i dobra, no jesteśmy przy, jak widzicie, pomniku lotnika, to ten pomnik przed nami. Czerwone światło, zaraz będę sobie tu jeszcze skręcał w prawo w żwirki. Yy, I co? Zaraz wam pokażę, która jest godzina i jakie jest spalanie. Godzinę mamy dziewiątą czterdzieści dwie. Jak pamiętacie, pokazywała nawigacja, że o dziewiątej czterdzieści cztery dojadę. I spalanie, proszę bardzo, pięć litrów. No nie będę debatował z tymi, którzy powiedzą, że jechałem pomału, bo myślę, że nie ma sensu. Jazda była co najmniej normalna. Dwie minuty wcześniej ze spalaniem pięć litrów. Toyota Sienna hybrydowa ze mną na pokładzie dwa przecinek trzy tony. Pozdrawiam.